Siemano wszystkim, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się trochę bawareczką, jest parę spraw do ogarnięcia. Pierwsze co, to podłączymy się do komputera i zobaczymy, jakie błędy tam wyskakują, czy tam wszystko jest w porządku. No i tylnym światłem stopu trzeba się zająć, bo cały czas mi gaśnie i mnie denerwuje. No i coś tam jeszcze może dolejemy płynu do wspomagania, bo coś tam zaczyna szwankować, ale to za chwilę ogarniemy. Kupiłem tutaj taki bajer, musiałem kupić taki adapter. No i tutaj mamy normalną już na OBD2 i tutaj taki jakby adapter, który połączy nam się z telefonem i mam nadzieję, że będzie można spojrzeć, jakie tam są błędy. Ściągnąłem tam jakąś aplikację na telefon i zaraz to podłączymy i zobaczymy, czy to działa w ogóle. No to tutaj mamy te wejście, to się zdejmuje. Podpinamy to, zobaczymy, czy to coś da. Dobra, chyba już. O, tu nam się ikonka zaświeciła, że mamy prąd. Dobra, mamy włączony zapłon. Zaraz zobaczymy. Spróbujemy się z tym połączyć. A więc na jednej aplikacji próbowałem się połączyć, ale coś nie chce się połączyć z samochodem, bo z tym adapterem się połączę i teraz jakiś drugi program używam i tutaj coś się ładuje. I zobaczymy, czy się uda, czy nie. Nie wiem, może to właśnie wina jest tego, że to jest OBD2, a nie OBD1, może jakiś specjalny program jest do tego potrzebny. No nie mam pojęcia. Dobra, pobawiłem się z tym trochę i jak na razie nie mogę się z tym połączyć. Nie wiem, wydaje mi się, że chyba przez normalny komputer będzie się trzeba połączyć, a nie przez tą przejściówkę, bo no nie wiem, nie mogę się połączyć. Zajmiemy się teraz światłem stopu. Pokażę wam, o co chodzi. Się nie zamknę. No ogólnie z lewą, z prawą, z prawej strony jest ok, bo się świeci praktycznie cały czas, rzadko kiedy zgaśnie. Problem jest z tą. Trzeba po prostu pierdolnąć i wtedy się <laughs> zaświeca. Ale już mnie trochę denerwuje, bo uderzę, ale i tak za chwilę nie łączy, będzie trzeba zaraz się do tego dobrać i zobaczymy, o co w tym chodzi. Akurat dostęp mamy dobry do tego. Zaraz zobaczymy.
W sumie <laughs> to tyle. Żarówka stopu to jest chyba... Ciekawe, która to jest. Chyba ta. To jest chyba ta. Bo przepalona ona nie jest. No, wygląda w porządku, więc... Tutaj całkowicie drucik jest w tej żarówce w ogóle. Czego to żarówka jest? Tutaj w ogóle widzę, że nie ma tego drucika. Tu jest, tu jest, tu jest. Nie wiem, tutaj trochę ta końcówka tej żarówki jest taka zjechana ostro. No dobra, nacisnę stop i zobaczymy, czy się zaświeci teraz. O, widzicie? O! I teraz się zaświeciła. I tu też się świeci, ale ona zaraz zgaśnie. A teraz jak na złość się świeci, ale czyli żarówka jest dobra. No i teraz ruszam. Jest w porządku, ale teraz zaraz wyłączę hamulec i zobaczymy. No i teraz się świeci. Kurde, naprawiło się? Ale pewnie jak będę jeździł, to znów się będzie wyłączała. Dobra, mniejsza z tym. Jestem ciekawy, czy to jest jakieś przeciwmgielne światełko, czy... A zaraz włączymy i zobaczymy. Nie wiem. Nie mam pojęcia, od czego to jest. Ale jest na pewno przepalona. No dobra, no to kurde, naprawiło się samo. Nie ma co robić. No dobra, no to to mamy złożone. Więc z tym już... No jak na razie działa, no ale wątpię, żeby... Pewnie niedługo się znów zjebie.
No to idziemy teraz, dolejemy płynu do wspomagania. Bo one coś tam czasami przy mocniejszym skręceniu właśnie coś tam strasznie brzęczy i wydaje mi się, że to właśnie coś ze wspomaganiem. Ale kurde, nie wiem, czy to coś da. Może płynu nie ma, a może akurat. Dobra, zobaczymy. Dobra, mamy tu już odkręcony ten koreczek. W sumie nawet nie wiem, ile tego płynu ma być. Nie wiem, tak to wygląda. <laughs> Teraz wam pokażę, jaki ten płyn kupiłem. Widziałem w sklepie płyn do wspomagania i jest tam płyn do wspomagania. Czytałem w necie, że niby musi być jakiś tam taki jak był, ale i tak gruz, i tak gruz, to i ten się nada. No zalewamy tego, nie wiem ile, ale dobra, zakryło się tam te kółeczko. W środku to niech tak zostanie już. Najwyżej będziemy pompę zmieniać. No i w sumie to na tyle w tym odcinku. Myślałem, że będzie trochę więcej roboty. Tak abyśmy podłączyli komputer i zobaczyli, co z tym ABS-em i z innymi pierdołami. A tak to lipa, nie wiem, muszę teraz kombinować jakoś inaczej. No i co, no płyn dolany, światełko z tyłu się naprawiło, no to w sumie tyle, no na razie jakichś planów nie mam. A, mam drugi komplet felg, który będziemy malować, ale to już w innym odcinku. No i w sumie to tyle. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku.